Krótka relacja z giełdy na Balickiej. Zobaczymy, czy coś dziś fajnego wyhaczymy.
Klocki Lego Batman gra.
Co? Tu zobaczymy, co on tu ma, czekaj. Już. O, tu są ładne, a nie, to są Xbox Series X S. Sorry. Poszukamy sobie czegoś fajnego, nie Zuzia? Na Switcha. Zobaczcie, ile gier. Na One'a, dobra, zobaczymy, czy, czy w ogóle będzie coś. Co byście chcieli? Które, Kuba?
E, to jego komputera.
Zuzia, co byś tam chciała? Zobaczymy, jakie są te gry. Bloodborne. Co? Ile?
Całe życie Star Wars?
Tak. To są te Complete Saga? Na P S P.
To baby?
Simsy, zobacz.
To baby?
Wally. Na PlayStation czy Aragorn's Quest. No. Czegoś sobie tu kupiłem.
Tak jak się umówiliśmy.
Dzięki wielkie.
Dobra, chodźcie dzieci.
Idziemy. Pudełko, okładka. Clear Sky. Stało się piekło. Dobra.
Dobra, chodźcie.
Lecim. Halo? Ale sprzęty. Idziemy, idziemy. Pokaż.
Resident Evil sześć na Xboxa jeszcze i Dragon Age.
Maciuś, co tam znalazłeś?
Bartek, tu jest gra na PlayStation jeden. Chłopie.
Żartujesz.
Gdzie on dałem? Czekaj, żebym coś położył. Nie Star Wars, tu jest gdzieś PlayStation jeden. Kurde, blade.
Bieremy, bieremy. O, proszę, i zdobycze giełdowe. Coś dla najmłodszych. Piraci z Karaibów. Dla Jagódki, proszę.
Aby.
Hobbit. Dla Jagódki, proszę. Avengersi. Dla kogo by były Avengersi?
Dla Kuby.
Dla Kuby. No, tu mamy Lego. A właśnie, to są wszystkie gry Lego, proszę.
Pokazać Kubę.
Proszę, pokazuję Kubę. Marvel Super Heroes. Marvel Super Heroes to dla Zuzi.
Pokaż mnie.
Pokazuję.
Pięć lat mam.
<laughs> Proszę, i tutaj coś już dla tych starszych.
Kocham Harry Pottera.
Dobrze, dobrze, super, super. I tutaj mamy, no musiałem kupić Army of Two na X trzysta sześćdziesiąt, bo to sentymentalnie, bo tam z Bartkiem graliśmy, z bratem Bartkiem graliśmy w to na Playu trójce. To była gra, którą dostaliśmy do konsoli, do Playa trójki i tu mam Army of Two, chyba za piętnaście złotych. No i oczywiście udało się wypatrzeć Stalker Clear Sky, czyste niebo, za dyszkę. Za dyszkę, zobaczcie, z jakimś y, płytą z dodatkami. Y, Stalker czyste niebo, płyta dodatkowa. No i prócz tego jeszcze coś fajnego. A tu widzę, Jagódka sam, pokaż, no co ty to masz fajnego? Hobbit.
Jaka to jest płyta?
Super, super. Tak. I tutaj, proszę,
Płytę. Zobacz sobie.
Kinekcik do Xboxa. Także trochę będziemy mogli się poruszać przy takich upałach.
To mojego? To tego?
Tak, nie, do tego jest płyta. Także Kinekcika też mamy. Także takie dzisiaj zdobycze giełdowe.
Ej, to jest film?
To jest gra, to jest też gra Lego. Zobaczymy, zajrzymy do środka.
To jest taka sama.
Mamy tutaj Kinecta. I do Kinecta chyba tam na dole, z tego co mi ten pan pokazywał, jest gra. Tak.
To jest jedynka.
Czekaj. Jed...
Pokazane, że to jest to.
Jedynka, dobra, dobra, to jest jedynka, ok.
A ja mam
A ty masz którą?
chyba dwójkę.
Kinect Adventure, zobaczcie! To są takie gry, rodzinne przygody, będziemy się ruszali.
Przy tych grach.
Kocham Harley Quinn.
Ja wiem, że ty kochasz Harley Quinn. Dobra.
Ej, chyba to jest dwójka.
To jest dwójka ten Hobbit, tak myślisz? Dobra. No, no.
Zobacz.
To taki szybki wypad na giełdę był i wróciliśmy z takimi skarbami.
To było bardzo gorąco.
Gorąco.
Popatrz, jakie pająki.
Jakie tu są pająki. Dobra, Kuba, okej wszystko?
Ej, zobaczcie.
Dobra. Super, pięknie.
To jest ogień.
Dobra. Także to by było na tyle. Trzymajcie się i, i uważajcie na upały.
Jagoda! E!
Schładzajcie się odpowiednio.
Halo!
Cześć, pa.
To jest Harley Quinn grę, bo tam była, widziałam na giełdzie.
Tak była, ale to jeszcze nie są gry na twój wiek. Pa.
Nie, bo te też nie są na mój wiek.
Na razie. Wyżej, wyżej, wyżej tą rączkę. Super. Brawo, brawo. Musisz dłużej przytrzymać. Brawo, nóżką, nóżką. Super.